Cześć, witam. Tak jest, kolejny materiał, znowu film. Na wstępie dzisiejszego odcinka zajmiemy się taką dokładną wiedzą techniczną na temat kombajnu Bizon Gigant. Po ostatnim odcinku z ukręconym drugim wałem bardzo dziękuję za takie zrozumienie sprawy i za takie poważne podejście do tematu, nie obrzucanie sprzętu, czy też mnie jakimiś obelgami, że sprzedaj tego trupa, złoma itd. Itp. Tego w tych komentarzach to nie miało w ogóle miejsca. Szacun za to dla Was. No i teraz tak, dlaczego chcę w ogóle rozpocząć ten temat? Mam w posiadaniu instrukcję, fabryczną instrukcję tego kombajnu, czyli taką no książkową, fabryczną literaturę. Też wiele osób wypowiada się na temat tych sprzętów w różnych publikacjach, filmach, materiałach na temat różnych właśnie parametrów technicznych tego wozu, ale to, co jest podane tam, a to, co jest podane w literaturze, to są dwie różne rzeczy. Tak samo jak kiedyś ktoś mi zarzucił, że wiedzę, którą prezentuję na temat kierowców K700, to też jest jakaś wymyślna, wymyślam sobie różne tamte dane techniczne, parametry, bo większość osób opiera się właśnie na wiedzy prosto z internetu, a ja posiadam właśnie takie książki fabryczne, typowe książki do danych maszyn, które no, mają się całkiem inaczej do tego, co jest powielane wielokrotnie w sieci, tak? Więc zajrzymy do tej książki. Tutaj można powiedzieć też, że rozwikłają się pewne zagadki. Ja sam po przeczytaniu po raz kolejny tej instrukcji no mam pewne do siebie teraz pretensje, ale do tego przejdziemy, jak już wsiądziemy do książki. Co do jeszcze sytuacji, co dalej z tym kombajnem, to jest wszystko za świeże. Co w przyszłości z tym zrobię wszystkim, to czas pokaże. Bardzo fajnie złożyło się, że stoi tutaj akurat szóstka, bo szóstka też jest dosyć wiekowym ciągnikiem, ale jest zrobiona, złożona 8 lat temu w bardzo konkretny sposób i co jak co, bardzo mocno to się sprawdziło. To jest też taki dowód, że starszy sprzęt po dobrym, gruntownym remoncie i po dobrej, gruntownej modernizacji, po przerobieniu wielu tematów po swojemu, można to tak nazwać, bardzo dobrze się spisuje. No ale czy dostanie to samo, taką samą szansę Gigant, tego jeszcze nie wiem, więc mówię, to jest zbyt wszystko świeże. Tak jak wczoraj zapowiadałem, chcę po prostu zakończyć sezon polowy i przez zimę się z tym wszystkim przespać. Ale no, tak jak mówię, szóstka stojąc tu pokazuje też, że takie akcje mają jak najbardziej sens. Zresztą sami to znacie i sami to widzieliście nieraz. No i proszę bardzo, to jest ta bardzo ważna, poważna książeczka, z której powinienem czerpać wiedzę jak najbardziej i jak najwięcej, jak najczęściej, co nie ma miejsca, przyznaję bez bicia.
I ja już ją czytałem raz czy dwa, ale to wiecie, przeczyta człowiek, przez jakiś czas tam pamięta, a później z natłoku różnych innych informacji, tematów i tak dalej, no to już gdzieś ta wiedza uchodzi, tak? Taka jest prawda. Mamy tutaj fabryczną właśnie instrukcję w bardzo ładnym stanie. Proszę bardzo, wydawnictwo podane, rok podany, wszystko się zgadza, tak? No i teraz, jeżeli ktoś będzie chciał się tak zagłębić w tym temacie trochę bardziej, o, przez kogo to jest opracowane? Wszystko jasne. Ktoś będzie się chciał zagłębić, przeczytać to dokładniej, no to może sobie zatrzymać film w danym momencie i obejrzeć i przeczytać wszystkie dane, tak? Mamy ładnie giganta narysowanego. Mamy tutaj bardzo ładnie opisane od samego startu. Bardzo ładnie jest napisane, że wytwórca udziela gwarancji na wszystkie mechanizmy kombajnu w okresie 24 miesięcy na warunkach określonych w karcie gwarancyjnej, tak? Widzicie, co tutaj jeszcze jest. O, każdy kombajn wykonany w wersji podstawowej jest wyposażony w długie rozdzielacze łanu, podnośnik poległego zboża, kabina, wózek, części zapasowe pierwszej potrzeby. Ciekawe, co to było. Podstawowe narzędzia, katalog, instrukcja itd. Itp., tak? Co w następnej kolejności? O, to jest też dosyć ciekawe. Na specjalne zamówienie kombajny mogą być dodatkowo wyposażone w zespół automatyki, miernik strat ziarna, podzespoły przystosowujące do zbioru kukurydzy, ogrzewanie kabiny. No, było parę opcji, nazwijmy to tak. No i tutaj przeczytajmy sobie ten kawałek. Ja tylko wybiorę stąd ten jeden fragment, który najbardziej mnie interesuje, czyli tutaj. Gdzie tu mamy początek? Na szczegółową uwagę zasługuje montowany na specjalne zamówienie miernik strat ziarna, wskazujących ich wielkość i umożliwiających odpowiednie wyregulowanie urządzeń czyszczących oraz zespołu automatyki, który samoczynnie steruje prędkością jazdy kombajnu w łanie i prędkością obrotową bębna młócącego, w zależności od straty ziarna, chwilowej ilości przerabianej masy omłotowej i jej jakości, tak? Duża przepustowość i wydajność robocza kombajnu Bizon Gigant umożliwia zbiór dużych plonów wynoszących 80 kwintali z hektara, czyli 88 ton z hektara i więcej. Zboże powinno być zbierane kombajnem w pierwszych dniach osiągnięcia pełnej dojrzałości i tak, i tak dalej, i tak dalej, tak? Wszystko jest tutaj widoczne, czyli 8 ton z hektara. No i teraz przechodząc do takich typowych danych technicznych, mamy tu jego wymiarowanie, wysokości, długości, wszystko. Patrzymy na poszczególne dane techniczne. Zobaczcie, szerokość młocarni, wydajność robocza 3 hektary na godzinę przy 8 tonach z hektara, tak? Jeżeli 8 ton z hektara i do 3 potrafił pociągnąć, No to jak ja jeżdżąc wolniej, kosząc hektar na godzinę kukurydzy przy 13-14 tonach, no jakby tak nie patrzeć na logikę taką, typową chłopską logikę, no to chyba powinno to zdawać egzamin, czyli on powinien to przerabiać, tak? Ale do czego zmierzam? To już dalej. Mamy dalej następne dane techniczne. Moc znamionowa silnika. 220 koni, tak? Mamy oznaczenie SW680 17 na 1. Prędkość obrotowa wału silnika. No i tu mamy informację, że 2000 obrotów na minutę, tak? No i tutaj Wam powiem w tym miejscu, że ta prędkość jest u mnie w kombajnie cały czas. Cały czas, gdy koszę, staram się kosić na 2000, ale gdy mam większe obciążenie, tak jak mówiłem nieraz, że nie daje rady silnik, no to proszę Państwa, spadają mi obroty do 1900. No i jeżeli mamy 1900, no to już te obroty spadają automatycznie na wszystkich podzespołach, tak? Lecąc dalej, mamy tutaj dalsze informacje. Jeszcze mi się zagięło. O, to jest też fajnie napisane. Pojemność zbiornika 5 metrów sześciennych, czas rozładunku 2 minuty, no to wydajność, <laughs> Jezus, już się pogubiłem. Wydajność przenośnika ziarna 2 metry sześcienne na minutę. No to mamy. Tak z czasu samo to wynika, tak? Ciśnienie w układzie hydrostatycznym 320 atmosfer. Rodzaj oleju. Olej hydrauliczny 30. Nic mi to nie mówi na ten moment. Ja stosuję HL46 i no wszystko działa, tak? Wszystko działa, wszystko robi, nic się z tym nie dzieje. Tutaj mamy resztę informacji, klawisze, sita, powierzchnia sit i tak dalej. Budowa i zasada działania kombajnu, no to już tego nie będziemy tutaj męczyć. Powiedzmy sobie szczerze, fajnie jest zobrazowane tylko, jak to wszystko ma tam przepływać. Co chciałem jeszcze Wam pokazać. Mam tutaj przed sobą schemat napędów, tak? Schemat napędów. Mam opisane wszystkie wymiary pasów, zespołów pasów, łańcuchów i różnego typu właśnie elementów przenoszących napęd. No i jako że w tej instrukcji, jak kiedyś wspominałem w jednym z materiałów, musiałbym się dowiedzieć, jakie są obroty na poszczególnych wałach poszczególnych elementów roboczych. No i co się okazało? Teraz właśnie w tym momencie jestem na siebie zły, że nie zajrzałem do tej instrukcji, bo zobaczcie, każdy jeden wał, każde jedno koło pasowe ma podane, ile powinno mieć obrotów na minutę. Każdy jeden parametr techniczny tego jest. Widzicie to? No i tu jest taka mała moja rozbieżność, ponieważ mamy tutaj silnik 200.
Tyle powinno być na silniku. I powiem Wam, nie jestem w stanie na silniku tego ustawić. Musiałbym spróbować albo podkręcić na pompie, albo zwiększyć jakoś obroty w inny sposób, ale na drążkach, dźwigniach, dźwigienką od regulacji do dodawania gazu, no zwiększania obrotów, nie mam tej możliwości. Po prostu nie mam. Już wielokrotnie próbowałem, nie mam. Tak więc będę musiał jeszcze raz spróbować przy pompie wtryskowej podkręcić mu obroty na 200. Skoro mamy tu 200, ja mam 2000, przy obciążeniu mam 1900, automatycznie spadają nam obroty wszystkiego, czyli mamy 200 obrotów mniej na minutę, to wszystkie podzespoły nie będą miały tych danych obrotów, jakie tutaj właśnie są pokazane i są obliczone, tak? Czyli tak na dobrą sprawę, no wzrastają te obciążenia. Tak mi się przynajmniej wydaje, że wzrastają obciążenia na wszystkich podzespołach, bo prędkość jazdy na przykład jest utrzymywana, ale są zmniejszone obroty danych wszystkich no, elementów, tak? I tu mamy kolejną stronę. Tutaj mamy w tym miejscu właśnie koło, które i wał, który robiłem dwa razy. To jest to. To mamy 292 obroty. No po mojej małej modernizacji obstawiam, że około 300 może mieć. Wtedy, kiedy silnik będzie osiągał właśnie te 200. No i sprowadza się to wszystko do tego, że jak podaje ta literatura, kombajn ten powinien przerabiać tą ilość masy ziarna, którą tak naprawdę no, mu serwuje, gdzie koszę na te 8 rzędów, gdzie koszę wolno w porównaniu do tego, co jest podane, to jest akurat no, podane przy zbożu, tak? Ale no jeżeli kosi 3 hektary na godzinę, zakładamy 8 ton z hektara, no to w godzinę powinien przemielić 24 tony, tak? A ja kukurydzy staram się przemielić no 13 ton. No, załóżmy, że 13 ton, bo nie koszę więcej jak hektar na godzinę nim. Czyli dalej mogę zakładać i zakładam, że koszę wolno. To nie jest to, co mi zarzucacie, że bardzo szybko jadę, że pewnie zapierniczam i tak dalej, że 8 rzędów, coś takiego. No nie, no tak patrząc po tych danych, gdzie mamy tu i gdzie mamy podane tu, no to powinno być wszystko w porządku. I do czego to się wszystko sprowadza? Dlaczego o tym mówię? Bo wszystko po prostu ma kiedyś swój kres. Wszystko po prostu jest w pewnym momencie Zmęczone, wszystko jest po prostu już zużyte, tak? I to jest właśnie też fajne, że potraficie to dostrzec. Potraficie to dostrzec. Ja też potrafię podejść do sprawy na chłodno. Ja nie powiem, że to jest zły kombajn. To jest bardzo dobry kombajn. Jak na swoje lata, które został skonstruowany i wymyślony, i jak na dzisiejsze czasy, mimo tego, że przeżył Bóg wie ile, to jest dalej dobra maszyna. Ja nie będę mówił, że to jest zły wóz, bo kilka tych sezonów, dobrych sezonów mielił wszystko, brał wszystko, nic się nie działo. I to jest takie naprawdę, no, piękny przykład tego, że potrafi być sprzęt wykorzystany, no i wyeksploatowany do takiego momentu, że zaczynają właśnie siadać wszystkie podzespoły, bo taka jest prawda. Nie są jakieś takie typowe co kawałek awaryjki, coś tam, coś tam, gdzieś tam jakoś, tylko to już jest takie naprawdę solidne jego zużycie. No tak to jest, nie? To chciałem właśnie przekazać. Tak więc jeszcze przechodząc do tych danych technicznych, które tam są, a które tutaj u mnie są stosowane, parametry co do obrotów silnika i tak dalej, no to jeszcze zmęczymy sprawę, zobaczymy, czy na co się to przełoży i czy przyniesie to jakiś inny efekt, tak? Dobra, bierzemy się za inną robotę, bo zrobi to się zbyt nudne zaraz. Ty, ale jakiś się duży ten silnik od MTZ zrobił. Ty robisz dwa na raz, nie?
Dobrze go podlewałem olejem i urósł.
Aha, <laughs> podlewałeś olejem i urósł, dobra. Co już końcowe?
I jeszcze 90 stopni będziemy jechać.
Aha. No i dobra. Czyli cały czas tu się kręci, drodzy widzowie. Cały czas się kręci, tylko że bez was się teraz kręci. Bo ja jestem jeszcze w terenie. Luks. Nie wierzę w to, co znowu się stało. No to jest kurwa no niemożliwe. Co zaorałem? Kawałek tu, tam. Odpadło koło. Kurwa, dlaczego odpadło koło? I gdzie jest te koło? Jakiś chuj nakrył studzienki. Wszystko zarosło, patrzcie, koło kurwa weszło do studzienki. Ileś metrów w dół. No kurwa wierzę, no normalnie to jest jakaś kurwa, no. Ja cię... No. Tu leży pokrywa, zarośnięta. Przy drodze zawracałem szerzej. No ja pie...
Pytanie za 100 punktów. Dlaczego to jest odkryte? Nie wiem, kto tu co wykonywał, co robił. Przecież to nawet dla bezpieczeństwa, przecież to jest poracha, kurwa. Ktoś by szedł, ktoś by tutaj wpadł, cokolwiek, to jest zarośnięte. Kto to zrobił w ogóle? Przecież to jest niemożliwe, no to przecież tak nie powinno być, że są studzienki poodkrywane. No ludzie. I pewnie dlatego tu jest taki omijas, bo ktoś tu wiedział, że to jest ta studzienka. Ja nie wiedziałem, że ona tu jest taka odkryta po prostu. No przecież to jakieś nieporozumienie. Teraz weź, wyciągaj koło stamtąd. Ja go Odkryłem to trochę bardziej. Ja nie ukrywam, jestem pierwszy raz na tej działce, bo tutaj dostałem te pole od jednego pana. Nie znałem tej sytuacji tutaj, nie miałem bladego pojęcia. Jestem tu pierwszy raz, dlatego też to się trafiło. Nie było to tak, że ja tu orałem kilkakrotnie czy wielokrotnie, że ja w ogóle... No o tym tutaj nie miałem pojęcia. Muszę ustalić szybko, mocno właściciela tej drogi, czy właściciela, gdzie do kogo leży ta studzienka, bo w prawie jest tak, jeżeli chodzi o spółki wodne, że kto ma na polu studzienkę, czy jest w jego granicy ewidencyjnej, to do niego należy stan i zabezpieczenie studzienki. Tak jest w przepisach, bo znam to doskonale. Takie coś zostawić, przecież to jest karygodne wręcz. Będą z tego wyciągnięte wnioski i to ciężkie. Jak ja to kurwa wyjmę stamtąd? No nie wierzę w to, normalnie ja w to nie wierzę. Jestem przy kole, jedzie Fadroma, tata już zaraz będzie brał tutaj z pracownikiem. Podawał łańcuchy, wszystko wyciągamy to. Ja No, jeszcze ostrożnie trochę. Normalnie ludzie nie mają wyobraźni. Normalnie nie mają wyobraźni, co się może stać. Co się może stać, jak się wykona taki manewr. Odkryć pługiem czy czymkolwiek i porzucić w cholerę. Nie mają za grosz wyobraźni.
Aż przyrósł tam.
Żony mówię, kurwa, nie daj Boże, dziecko wpadnie jakieś czy coś.
No to właśnie o dzieciaka mi chodziło. Tam dorosły przecież tu nie pierdoli, nie wejdzie specjalnie.
No ale też może iść przez przypadek.
No też. Będzie wypity to ten.
No to wypite, to trzeźwy o ptakach idziesz i...
Tak, no.
Dobra, mamy. Ale to teraz ten pas albo cokolwiek.
To ono ci się sklinuje, jak tak weźmiesz.
Pas czy łańcuch?
Co się spinuje?
Te koło.
To trzeba chyba za te żela ściągnąć.
Czy co, za górę, tak?
No, za to ramię.
Owiń ze dwa razy.
A, no tak, kurde, dobra.
No za to, bo inaczej nie pójdzie, się skantuje.
Dobra, dobra.
Najgorsze jest to, że tą sztabę połamało.
Będzie kosztować.
No będzie, no jak nie będzie.
Ładnie.
Całą sztabę upierdzieliło to.
Teren terenu gmina, nie kurwa.
Gmina, tu jest już gmina, już ustaliłem, że to do gminy należy.
Będą.
Ta droga i ta studnia. Bo w prawie jest tak, że na kogo obiekty, na kogo terenie leżą studzienki, coś takiego, w prawie tym wodnym, to do tego należy obowiązek. Dobra, dawaj. Może starczy skoku. Czekaj, czekaj, czekaj. Do tyłu. Dobra, wystarczy ruchu. No się bałem, że ruchu nie starczy. Co taką sztabkę kierowcem urwać. Dobra, kładź. Daj, daj, daj jeszcze. Na dół. Jeszcze daj. Na dół. Teraz na swoim miejscu dopiero. Dobra. Tak. No to co? Koło już podporowe, zapasowe jest. Jedziemy dalej orać chyba, nie? <laughs> Dobra. Zjeżdżamy do domu.
Udało się dojechać. Trochę było po początku problemów się zgrać, ale jakoś tutaj dobrnęliśmy. Pług postawiony, popodpierany na stopach. Już normalnie z tego wszystkiego mi się słowa mylą. Słuchajcie, to co tam było zrobione, to woła o pomstę do nieba. Przyjechali koledzy rolnicy i zaczęli mówić, kto to zrobił, czym to zrobił, że to już 3 lata tam było odkryte. Ta studzienka była 3 lata tak niezabezpieczona, odkryta. Było zgłaszane, nikt nie kiwnął palcem. Nie jestem w stanie jako jeden człowiek każdej jednej studzienki na całym terenie, całej gminie zobaczyć, obstawić. Mało tego, prawo wodne mówi, że za studzienkę odpowiada ten, na czyim terenie ta studzienka leży. To doskonale właśnie wiem z tego, że w tych spółkach coś tam człowiek funkcjonuje, działa i wyciągnę z tego konsekwencje. Będę robił awanturę o to, bo tak nie może być. To ja nie wiem, co to w ludziach dzisiaj panuje, taka znieczulica. 3 lata o tym chłopaki wiedzieli, 3 lata jeździli koło tego, 3 lata nie byli w stanie albo podejść do kogoś, kto ma jakiś kawałek dźwignika, czy tam ja, tak jak ja, tura, podejść, powiedzieć cokolwiek. No wszyscy to widzieli, ale nikt nic nie zrobił. Ta znieczulica, która dzisiaj panuje wśród wszystkich ludzi, to jest po prostu jakieś jedno wielkie nieporozumienie. Ruszcie trochę, co niektórzy też głowami, bo to przez takie coś może stać się nieszczęście. Jakby dopiero ktoś tam wpadł, ktoś by tam zginął, coś się wydarzyło, byłaby wielka awantura, lament, kurde, i w mediach by wszędzie pięknie było opisane, że przez odkrytą studzienkę się ktoś tam zabił i tak dalej, i tak dalej. Kto za to odpowiada i zaraz by były kryminały, by się sypały. Normalnie to jest... No niepojęte, co się w dzisiejszych czasach wyrabia. Zdemontowana reszta koła, reszta tego podparcia. Idziemy zobaczyć na warsztat. Co ja miałem zrobić kierowcem, że to tam wpadło? Jak to w ogóle było? Zawracałem, tak jak pokazywałem. Jechałem i patrzyłem do przodu, bo ustawiałem się w bruzdę. Po prostu ciągnikiem chciałem wejść w bruzdę. Chciałem zrobić na skład, zrobić ten wjazd. Ciągnik idzie po polu, pług zajeżdża szerzej, bo jest to długi, długi pług, długa maszyna, zajeżdża szerzej. Mam prawo, żeby sobie przejechać, zajechać po tej drodze, nie niszcząc tej drogi ani nic. Zajeżdżałem, było to odkryte. Mówię, ten, kto to zrzucił innym pługiem, kto orał obok i to zostawił, to by normalnie by go, wiecie co. Zostawił to tak, ja zawijałem, trach, dziękuję. Tylko lekko zarzuciło kierowcem i największe zdziwienie moje było, kiedy zobaczyłem, że pług leży, gdzie te koło jest. Nie mogłem się, no patrzyłem po polu, patrzę w koło, no gdzie te koło jest. Jak tam podszedłem, masakra, normalnie masakra, a szkoda gadać. Nie robię już w tym roku w polu, bo to nie ma sensu. Ten rok już się skończył w polu dla mnie.
To tak jakby wygląda, jakby tu było nadpęknięte, ale raczej nie, raczej to się po prostu ta rdza rozsypała. To jest po prostu brudne. Choć być może trochę pęknięte, nie wiem. No fakt faktem, ale no zobaczcie, no też kurde. No jak miało to nie chrupnąć, tak? Jak wpadło w takie coś. Ja gdybym patrzył się do tyłu, to może by było, może by to się udało od tego uchronić. No ale akurat tak jak mówię, patrzyłem do przodu, bo chciałem trafiać, trafiałem w bruzdę i tyle. No wjeżdżałem w bruzdę do orania dalej i koniec. Nie ma o czym dyskutować. Dobra, trzeba szukać teraz całej takiej podpory. Najpierw trzeba jeszcze iść do gminy, zrobić lekką awanturkę. Bardzo lekką. Sworzeń do wymiany od razu idzie. I cała ta podpora. Nie mam innej opcji. To też skręcone. Mam gdzieś tu numery na tym? Nie wiem, zobaczymy. Kończę na dzisiaj. Mam dość. Cześć.